Mogę mieć amulet szczęścia?
On też dostać w łeb tym amuletem. Cześć kochani.
Cześć, witamy.
Witamy świątecznie. Właściwie to już jest końcówka świąt.
Mhm. Tak jest. Święta, święta i po świętach.
<laughs> Dokładnie.
Mhm.
Ale składamy Wam życzenia na zbliżający się nowy rok.
Najlepszego w nowym roku.
Tak. Ale my jeszcze tak świątecznie, całkowicie świątecznie. Jeszcze tutaj wszędzie są świąteczne dekoracje, tam światełka mrugają, tutaj gdzieś tam widać z tyłu Mikołajka.
Racja.
Tak.
Tak jest, stoi jeszcze. Jeszcze nikt go nie zjadł.
No bo to nie jest z czekolady.
Na pewno?
No, próbuj, spróbuj.
Może z lukru.
<laughs> Ale dzisiaj przychodzimy do Was z tagiem świątecznym. Wiem, że na 100% zatagowała nas do zrobienia tego tagu Madzik. Madzik 230390. Zapamiętałeś?
Tak jest.
To jest Magdy numer telefonu.
Okej.
<laughs> No zadzwoń teraz.
Już zapisane.
<laughs> Okej. I dzisiaj przychodzimy właśnie z odpowiedziami na ten tag. Pytań jest 10. Postanowiliśmy zrobić go razem, wspólnie, bo wiemy, że lubicie filmiki, gdzie jest nas więcej niż <laughs> jedna osoba. No to co, jedziemy?
Tak jest. Zaczynamy, jedziemy.
Będziemy robić tak, że ty pierwszy odpowiadasz.
Asia odpowiada pierwsza.
<laughs> Ty pierwszy.
Nie, to zawsze ja odpowiadam pierwszy.
To będziemy na zmianę pytaniami.
Dobra, okej.
Dobra, pierwsze pytanie. Jaki jest twój ulubiony świąteczny film? Ty pierwszy.
Mhm, tak?
Mhm.
Okej. Myślę, że żadne święta bez filmu Kevin sam w domu nie są te same. On jest cyklicznie powtarzany, nie musi być obejrzany od początku do końca, ale chociaż kawałek myślę, że zawsze każdy ogląda. Głupia komedia, ale ogólnie zawsze bawi.
Bo wiemy, o co chodzi, pamiętamy dokładnie, co się tam wydarzy.
Mhm. I zazwyczaj się śmiejemy z tego samego.
Dokładnie. No, tak samo jak można oglądać Podejdź do płota kilkadziesiąt razy, Kogel Mogel, czy też takie właśnie filmy typu Miś, tak samo właśnie Kevin sam w domu.
Mhm. Tak jest.
Ja z kolei lubię różne filmy świąteczne i generalnie jakoś tak, nie wiem, wydaje mi się, że chyba przepadam za wszystkimi, które ogląda się właśnie co roku. Bardzo lubię te filmy, ale nie wiem, czy kojarzysz taki film z Arnoldem Schwarzeneggerem, Świąteczna gorączka.
Coś kojarzę, tak.
Bardzo, bardzo fajny film, polecam.
Mhm.
To jest też jeden z moich ulubionych. I jeszcze w Krzywym Zwierciadle też było film, właśnie teraz nie pamiętam, to chyba było coś z Witaj Święty Mikołaju, coś takiego.
Mhm. Mhm. Ta amerykańska rodzina, tak?
Tak, tak.
Griswoldowie.
Tak jest.
Okej.
Bardzo fajny film. Dobra, lecimy dalej. Pytanie numer 2. Jaki jest twój ulubiony świąteczny kolor?
Mhm.
Teraz ja pierwsza.
Okej.
Tak. Ja myślę, że chyba najbardziej lubię złoty kolor, taki świąteczny. Bardzo mi się kojarzy właśnie ze świętami. Złoty kolor.
I też w ogóle lubię złoty kolor. Czy to w ubraniach, czy to gdzieś właśnie jakiś akcent w domu. Lubię złoty kolor. Lubię też czerwony, no i fiolet też. Nie wiem dlaczego, ale fiolet mi się kojarzy ze świętami.
Purpurowy, fioletowy.
Nie wiem dlaczego, jakoś tak.
<clears throat> Mi się kojarzy najlepiej ze świętami najbardziej kolor biały.
A ty?
Biały dlatego, że jest śnieg wszędzie. Białe święta, no i czerwony. Czerwony tak.
Biało-czerwony. <laughs>
Patriotycznie dzisiaj. Czerwony z Mikołajem, z prezentami ogólnie. Także tak, biały i czerwony.
Dobra. Będziemy patriotycznie. 3. Czy na święta lubisz zostać cały dzień w piżamie? Czy też stroisz się specjalnie na tę okazję?
Myślę, że nie ma się co specjalnie stroić, chyba że gdzieś się wychodzi.
<laughs> Nie ma się co stroić.
Tak, przeważnie. Spędzając święta w Polsce, wiadomo, ładnie się ubiera, wychodząc do rodziny, ale na co dzień tutaj mamy takie opcje świąt dokładnie, żeby tylko odpocząć, wyspać się i zdecydowanie święta po prostu na luzie, żeby się ubrać bardziej piżamowo powiedzmy, jeśli w domu.
To się ubiera brzydko. Pijama party.
Tak jest.
To ja z kolei, jeżeli na przykład spędzamy święta w gronie znajomych, przyjaciół, jest nas więcej, rodzina przyjeżdża, no to wiadomo, że trzeba się jakoś ładnie ubrać, wystroić. Natomiast ja przez Wigilię byliśmy w sumie ubrani ładnie, elegancko, jak to przy stole, tak?
Tak jest.
Byliśmy?
Tak właśnie było.
<laughs> <laughs> Natomiast na drugi dzień świąt, czy właściwie na pierwszy dzień świąt i drugi dzień świąt, to już tak bardziej, można powiedzieć, na luzie, gdzie po prostu czujemy się swobodnie. Ja to nawet w dresach chodzę po domu.
Okej.
No. Okej, lecimy dalej. 4. Teraz ja pierwsza będę odpowiadać, tak?
Dobrze.
Jeśli mogłabyś kupić lub mógłbyś kupić tylko jeden prezent na święta, to co to by było i dla kogo? O kurczę.
Mhm.
Ja powiem szczerze, że jeżeli miałby to być jeden prezent, to ja bym zrobiła coś takiego. Kupiłabym jakąś fajną wycieczkę, naprawdę fajną wycieczkę do ciepłych krajów gdzieś nad ocean, żeby sobie poleżeć na plaży i to byłby prezent dla całej mojej rodziny.
No.
No co no? No tak mi się wydaje, że najlepiej. Jeżeli mogłabym mieć inną opcję, musiałaby to być rzecz, a nie na przykład wakacje dwutygodniowe minimum, no to na przykład chciałabym jakiś jacht i tym jachtem zabrać całą moją rodzinę i bliskich gdzieś właśnie w jakąś fajną podróż.
<clears throat> Mhm. Super pomysł.
A jakby ktoś miał chorobę, jak się mówi ta choroba?
<clears throat> Jaką chorobę?
No, morską chorobę.
Lokomocyjną, morską.
Nie, morską chorobę, to byśmy pływali przy brzegu. <laughs>
Okej, dobra.
To teraz ty.
Ja bym zrobił prezent dla całej swojej rodziny, kupując dom, tak żeby cała rodzina ze świata się zjechała z różnych miejsc, bo zawsze był jakiś tam mały kawałek i zawsze kogoś brakowało, do kogoś się dzwoniło, żeby po prostu kupić taką chatę nad jeziorem, gdzie wszyscy by mogli się spotkać w jednym miejscu i tam zrobić takie długie święta. To chyba zawsze każdy w pewnym momencie mówił, że o, nie ma tej osoby albo tej i zawsze tak jest, wszyscy się rozjeżdżamy z tym.
Fajnie, żeby tak na święta zebrać wszystkich razem w jednym miejscu.
Dokładnie, kupić wszystkim bilety w jedno miejsce i się spotkać, posiedzieć razem 3 dni.
Dobry pomysł. Pozwól, że ja to zgapię od ciebie <laughs> następnym razem.
<clears throat> Dobrze.
Dobra, lecimy dalej. Ty teraz pierwszy.
Mhm.
5. Czy otwierasz prezenty w wieczór wigilijny, czy też w poranek?
<clears throat> Zdecydowanie po tak, jeszcze przerywając pytanie.
Rozumiem, czy w poranek.
Nie mam cierpliwości naprawdę. Widząc jeszcze w trakcie jedzenia kolacji wigilijnej, o, tam leży coś pod choinką, to już po prostu się wyrywałem.
No to patrzę, bo tam mamy choinkę. <laughs>
Nie tak, nie. Nie trwa, nie trwa to do rana, zdecydowanie zaraz w pewnym momencie robię się, już się najadłem, wyciągam, rozpakowuję, rozrywam, rzucam papierami i no ciekawość zwycięża niestety.
Skacze, cieszy się.
Tak.
Pochwal się, co dostałeś.
Później, dokładnie, nie ma niestety, ale taki fajny helikopter latający. Także super.
I teraz właśnie wam powiem, że ta zagadka, której byliście ciekawi, wrzuciłam na Facebooka zdjęcie i powiedziałam, że to UFO to właśnie był helikopter, który lata i świeci.
Dokładnie, całkiem nieźle zresztą.
No.
Szkoda, że tak krótko, bo paręnaście minut, ale dobra.
No, okej, ale to wystarczy na to, żeby się fajnie pobawić.
Nacieszyć.
Lecimy dalej. Aha, teraz ja.
Teraz twoja odpowiedź.
Ja oczywiście jak najbardziej Wigilia to jest tradycja, że w wigilijny wieczór zaraz po kolacji <laughs> albo nawet w trakcie odpakowuje się prezenty. To jest tradycja. Nie wyobrażam sobie, chociaż tutaj w Anglii dzieciaki w skarpetach, w pończochach znajdują właśnie prezenty wiszące nad kominkiem albo też nad łóżkiem. To właśnie jest tutaj bardziej jakoś tak przyjęte, że w pierwszy dzień świąt, 25 dzieciaki otwierają prezenty. Okej, lecimy dalej. Szóstka. Czy kiedykolwiek budowałaś domek z pierników?
Domek z pierników? Nie, budowałem domek z kart. Uwielbiałem kilka gier w kart. Ale domek z pierników myślę, że nie, ale pierniki budowały sobie domek u mnie w żołądku, przeważnie. Nie, nie zwracam, bo lubię piernik ogólnie, jako ciasto i takie pierniki, ale nie wiem, żeby robić z nich jakieś kształty i tak dalej, nie.
Mhm. A ja budowałam kiedyś domek z pierników z dzieciakami małymi. Budowałam domek z pierników i nawet też asystowałam przy robieniu pierników.
Mm.
Ale oczywiście dużo było później zjedzonych tych pierników w trakcie.
Okej.
Także ten domek to powinien chyba wyjść, ale bez tylnej ściany i bez dachu.
Dobra, lecimy dalej. Siódemka. Co lubisz robić w przerwie świątecznej?
Teraz ty pierwsza.
Co ja lubię robić? Ja lubię odpoczywać. Co teraz robię w przerwie świątecznej? No tak, no, zmywam naczynia, bo oni nie chcą po nich, sprzątam po nich, piorę.
Wyznania Matki Polki.
A tak naprawdę to lubię odpoczywać, lubię oglądać telewizję, pograć sobie na komputerze, pograć sobie na keyboardzie, pograć sobie na komórce, posłuchać muzyki, no i pospać długo, jak się tylko da.
Dokładnie.
To jest chyba najlepsze. A ty?
Zdecydowanie, zdecydowanie spanie na pierwszym miejscu.
I jemy jeszcze dużo.
Odpoczęcie, dokładnie. Jedzenie, ale też nie w większych przesadyzmach.
Nie przeginamy.
No i ogólnie odpoczęcie od tego dnia codziennego, czyli po prostu naładowanie akumulatorów, czyli po prostu posiedzenie, poglądanie filmów, poczytanie, posłuchanie muzyki, cokolwiek.
Pogranie na komórce.
Tak, gry komputerowe.
Co teraz gramy? Przepraszam? Co teraz gramy? Bardzo fajna gra, możemy ją zareklamować. Hill Climb. Hill Climb.
Tak to właśnie brzmi.
Cały ten dom gra w Hill Climb. <laughs> Na iPhone'a, jeżeli ktoś <laughs> zna.
Bardzo fajna, wkręcająca platformówka.
Siedzimy jak takie durnoty, siedzimy i wszyscy grają w tą samą gierkę.
<clears throat>
Fajna, fajna gierka. I tak Andrzej jest chyba najdalej, nie?
No, chyba muszę ten odstawić na chwilę. Albo jak bateria się rozładuje.
<laughs> A takie gry uzależniają, naprawdę uzależniają. Dobra, lecimy dalej.
Teraz ja pierwszy.
Ósemeczka. Czy masz jakieś świąteczne życzenia?
Świąteczne życzenia. Okej, świąteczne życzenia dla wszystkich, żeby wszyscy się poczuli potrzebni, kochani i żeby wszyscy poczuli po prostu taki spokój, duch świąteczny. Żeby wszyscy sobie odpoczęli przede wszystkim.
To jest twoje świąteczne życzenie, tak?
To są życzenia dla wszystkich i dla mnie również.
Fajne. No dobra, no to ja mam świąteczne życzenie takie, żebyśmy potrafili sobie wybaczać, żebyśmy się szanowali, no i żebyśmy wszyscy byli zdrowi, bo jak jest zdrowie, to jest potem wszystko bez problemów jakoś przychodzi do nas i dajemy sobie z tym radę, bo mamy siłę, mamy chęci, bo jak ktoś jest chory i nie ma na nic siły, to po prostu nikomu się nic nie chce. A w ogóle to bym chciała takie bardzo, może to jest takie, nie wiem, no absolutnie życzenie, które nie dotyczy w tym momencie mnie, tylko osób, które chorują na bardzo poważne choroby. Chciałabym, żeby zostały wymyślone jakieś leki, jakieś antidotum na to, żeby te wszystkie choroby, które są nieuleczalne, nagle stały się uleczalne. Myślę, że to jest takie życzenie, żeby wymyślić jakiś lek, jakiś uniwersalny lek, zastrzyk, tabletkę, nie wiem, cokolwiek, żeby można było wyleczyć wszystkie te nieuleczalne choroby, które są teraz, na które ludzie umierają.
To jest dosyć dobry pomysł.
Typu właśnie AIDS, białaczka.
Rak, kancer.
rak. To wszystko. Także to jest takie moje życzenie. Największe, bo ludzie umierają, no i świat niestety robi się taki jakiś mniejszy, smutny. Inni się smucą z tego, że inni, z tego powodu, że inni umierają. I to nie jest takie fajne. No i życzę radości wszystkim. O. Nie tylko w trakcie świąt, ale na cały przyszły rok wytrwałości, radości i zdrowia. No.
Do następnych świąt.
Dobra. No to teraz już tak było poważnie się zrobiło.
To jest.
Co do nas niepodobne. Okej, ale trzeba czasem być poważnym. A my jesteśmy czasem poważni, jeżeli tego wymaga
Powaga sytuacji.
sytuacja. Dobra, 9. Ulubiony świąteczny zapach. Ty pierwszy, tak?
Ulubiony świąteczny zapach.
Mhm.
Zdecydowanie zapach takiej świeżej choinki. <clears throat> Dopiero co przyniesione akurat tutaj nie mamy, ale tak za wycinanie choinki dopiero byśmy tutaj dostali mandat. Nawet podobno wycinają ze swojego ogródka, nie wiem ile w tym prawdy. Ale tak, zdecydowanie wycięta po prostu taka świeża choinka prosto z lasu. Z tym mi się kojarzą na najbardziej święta. Poza tym to, co właśnie teraz robisz, to zaraz Asia powie.
Nie, nie zgapiaj ode mnie! <laughs>
Tylko podpowiem, że ma to kolor pomarańczowy.
To dobra, to ty już powiedziałeś.
Nawijaj, tak, choinka.
A ja, to jest mój zapach.
Zielone, ja lubię zielone bardziej.
O Jezu, zaraz mi się w nosie zakręci. To jest mój zapach. Uwielbiam zapach mandarynek, klementynek, pomarańczy. To jest zapach, który mi się kojarzy ze świąt. Zawsze właśnie zapach, który przywodził mi na myśl święta. Święta Bożego Narodzenia to były właśnie mandarynki, pomarańczki. No i co jeszcze? I cynamon uwielbiam. Cynamon, jabłko, coś takiego. Także odłożę to, bo już mam ślinotok.
Tak jest.
<laughs> Dobra, lecimy dalej. 10. Ulubiona świąteczna potrawa.
Potrawa, najbardziej lubię.
Banan. <laughs>
Banan, tak, banan w czekoladzie zapiekany. Taki na gorąco.
Z keczupem.
Nie, nie, oczywiście z dżemorem, dużo dżemoru. Nie, żartuję, oczywiście bardzo lubię rybę po grecku, czyli rybka w pomidorach z cebulką, no po prostu rewelacja. Nigdy nie mogę sobie odmówić, to jest jedna z pierwszych rzeczy. No jedna z takich potraw, która się je też na zimno, ale to jest naprawdę rewelacja.
To ja najbardziej lubię, odkąd byłam mała, to zawsze pamiętam, uwielbiałam tę potrawę, to był śledź, ale śledź z taką zupką, której teraz Andrzej miał okazję spróbować, według mojej babci. Śmietana, może trochę mleka, przestań.
Trochę czekolady, tofi.
Śmietana z przygotowaną wodą zimną, jaki cukier, sól i dużo, dużo cebuli i w tym pływające śledzie, do tego ziemniaczki takie w mundurkach mogą być albo takie w całości.
Cukieru trochę. I pieprz.
<laughs> No i to jest mój ulubiona potrawa. I jeszcze jest jedna ulubiona potrawa, którą bardzo, bardzo lubię. To też pierogi ruskie, rzecz jasna, których dzisiaj to po prostu zjedliśmy tyle, że szok. Ale lubię też potrawę makiełki.
Ale.
To są kluski, ale takie prawdziwe kluski, które robiła moja babcia. Babciu, pozdrawiam cię, tęsknię za swoimi makiełkami. To były makiełki właśnie kluski z makiem, czyli takie kluski robione domowe z makiem. Na słodko.
Okej.
O.
Super.
No i to byłoby na tyle.
Tak jest.
No, dziękujemy za to, że byliście z nami, że wytrzymaliście.
Za wytrwałość, dokładnie. Trzymajcie się, kochani, i do następnych świąt oczywiście udanego Sylwestra, który już za parę dni.
Bawcie się dobrze i pamiętajcie, żeby z niczym nie przesadzić.
Tak jest. Ja polecam jednak, czasami warto. Ale ten jeden dzień w roku, dokładnie.
Poprzesadzać choinki w ogródku.
Na przykład.
<laughs> Ciao!
Trzymajcie się. Go.
Zobaczcie, co dostałam. Zobaczcie, co dostałam od Andrzeja.
Wow. Niemożliwe. Jeszcze nie rozpoczęłaś nawet.
Nie! Już mi szkoda otwierać.
<clears throat> To otwieraj.
Proszę bardzo. Czekolada. Gigantyczna. Największa, jaką widziałam czekoladę. Zobacz, jest większa od twojej głowy.
I chciałem w tym momencie sobie powiedzieć, że niestety data ważności to jest tak.
<laughs> Zobaczcie, to jest czekolada, jaką się je w tym kraju.
No.
Taką czekoladę się je. Tutaj.
To jest bardzo zdrowe.
To jest czekolada dla was wszystkich. Teraz po kawałku każdy z was dostanie. Smacznego!